Dobry wieczór, bracia i siostry w Chrystusie. Jak pięknie jest być tu z wami, mówiąc z serca do serca, o temacie, który skłania nas do spojrzenia w niebo i do wnętrza nas samych, trzy ostatnie przepowiednie ojca Pio. Zanim zaczniemy tę podróż, chcę, abyście wyobrazili sobie ze mną prostego człowieka, z długą brodą i głębokim spojrzeniem, siedzącego w konfesjonale w małym San Giovanni Rotondo we Włoszech. Ten człowiek to święty ojciec Pio z Pietrelciny, święty, który nosił stygmaty naszego Pana i który swoim życiem pełnym modlitwy i ofiary stał się przewodnikiem dla milionów dusz. Dziś my, Polacy, którzy tak dobrze znamy moc wiary, będziemy razem zgłębiać te przepowiednie z ufnością tych, którzy wiedzą, że Bóg nigdy nie opuszcza swoich dzieci, tak jak nigdy nie opuścił naszej Polski w wielu burzach. Kim był ojciec Pio? Zacznijmy od tego, bo poznanie posłańca pomaga nam przyjąć jego przesłanie. Urodził się w 1887 roku w ubogiej rodzinie we Włoszech i został ochrzczony jako Francesco, Franciszek, jak święty z Asyżu, który również kochał ubóstwo i krzyż. Od najmłodszych lat był wyjątkowy. Mówią, że w wieku 5 lat widział już Jezusa, Matkę Bożą i swojego anioła stróża. Dla niego to było tak naturalne jak śpiew ptaków. W wieku 16 lat wstąpił do zakonu braci mniejszych kapucynów i tam zaczęła się droga, która uczyniła go jednym z największych mistyków Kościoła. W 1918 roku, mając 31 lat, otrzymał stygmaty, znaki męki Chrystusa na dłoniach, stopach i boku. Przez 50 lat, aż do śmierci w 1968 roku, nosił te rany, które krwawiły i bolały, ale nigdy nie ulegały zakażeniu, znak Bożej miłości, którego nauka nie wyjaśnia, ale wiara rozumie. Wy, Polacy, dobrze wiecie, co znaczy nieść krzyż. Nasza historia jest pełna chwil, w których krzyż był naszą siłą, w wojnach, okupacjach, czasach cierpienia. Ojciec Pio żył podobnie. Nie chciał stygmatów dla siebie, ofiarowywał je za duszę. Spędzał nawet 16 godzin dziennie w konfesjonale, słuchając grzechów, płacząc z penitentami, prowadząc ich do Bożego miłosierdzia. A jego msze święte? To jakby kawałek nieba zstępował na ziemię. Mówiono, że odprawiał je z taką miłością, że wydawał się być na Golgocie z Jezusem. Tu w Polsce, gdzie msza święta jest sercem naszej wiary, możemy to zrozumieć. Ojciec Pio był człowiekiem żyjącym między cierpieniem a chwałą i dlatego Bóg wybrał go, by przyniósł nam przesłanie, które mówi do naszych czasów. Przejdźmy teraz do sedna, trzy ostatnie przepowiednie. Nie są one zapisane w oficjalnym dokumencie, ale pochodzą z wizji ojca Pio, przekazanych w listach, rozmowach i chwilach ekstazy.
To przesłanie o czasach ostatecznych, o świecie, który potrzebuje oczyszczenia i o miłości, która nigdy nas nie opuszcza, nawet w najciemniejszych godzinach. Więc, jak dobrzy Polacy, którzy kochają słuchać opowieści o wierze przy stole, zgłębimy te przepowiednie z spokojem i szacunkiem. Pierwsza to 3 dni ciemności. Wyobraźcie sobie ojca Pio piszącego z ręką naznaczoną stygmatami. Mówił o czasie, gdy niebo stanie się czarne, ziemia zadrży, a głęboka ciemność wszystko okryje. To miał być znak sądu Bożego nad grzechem, jak ciemności w Egipcie w Księdze Wyjścia, rozdział 10. Ale nie zostawiał nas w strachu. Jak ojciec dawał wskazówki: zamknijcie drzwi i okna, nie wyglądajcie na zewnątrz, zapalcie poświęconą świecę i módlcie się na różańcu. Wierzył, że ta ciemność będzie fizyczna i duchowa, chwilą, gdy zły będzie próbował zwieść duszę. Ale świeca i różaniec będą naszą mocą. Tu w Polsce wiemy, jak cenny jest różaniec. Ile razy nasze babcie nie brały różańca w czasach wojny czy głodu, ufając Matce Bożej Częstochowskiej. Ojciec Pio myślał jak my, widział Maryję jako naszą matkę i królową, prowadzącą nas w ciemnościach. Te 3 dni miały być próbą, ale też zaproszeniem, by spojrzeć w głąb siebie, zbadać swoje życie. Jak mówi Ewangelia Jana, rozdział 1, werset 5, światłość świeci w ciemności, a ciemność jej nie ogarnęła. Dla Ojca Pio światło Chrystusa nigdy nie gaśnie, a my, Polacy, którzy modlimy się o światło wiary, czujemy to w sercach. Pamiętam historię o nim. Pewna kobieta przybiegła do klasztoru przerażona burzą, myśląc, że to koniec. Ojciec Pio powiedział: niebo może grzmieć, ale Bóg jest większy. Weź różaniec i ufaj. Taki był, prosty, stanowczy, jak polski dziadek uczący nas modlitwy. Te 3 dni wzywają nas, by być gotowymi, jak mądre panny z Mateusza, rozdział 25, z lampami zapalonymi. A czy pomyśleliście, czy te ciemności już wśród nas są, w cieniach świata? Ojciec Pio nie podawał dat, ale prosił o przygotowanie. W Polsce, gdzie przeżyliśmy tyle ciemnych nocy, wiemy, że wiara jest naszym światłem. Druga przepowiednia to wielkie przebudzenie duchowe. Ojciec Pio był pewien, po udrękach nastanie odrodzenie wiary. Widział pełne kościoły, oziębłe serca rozgrzane Duchem Świętym, rodziny zjednoczone w modlitwie. Czy to nie piękne? W świecie, który czasem wydaje się suchy, on widział deszcz łaski. A my, Polacy, to rozumiemy. Pomyślcie, jak wiara rozkwitła mimo komunizmu, jak święty Jan Paweł II obudził nas na moc krzyża. Ojciec Pio widział coś podobnego, ale jeszcze większego, przebudzenie globalne, z Kościołem jako latarnią. Mówił księżom, poważnie traktujcie sakramenty.
A wiernym żyjcie mszą. Tu w Polsce, gdzie Eucharystia jest naszą siłą, to brzmi znajomo. Ojciec Pio odprawiał mszę, jakby to była ostatnia, czasem przez 3 godziny, płacząc przed ołtarzem. W konfesjonale był ojcem pełnym miłości. Pewien człowiek wyznał ciężki grzech, a ojciec Pio rzekł: zraniłeś Jezusa, ale On na ciebie czeka. Idź w pokoju. To był jego sekret, sprawiedliwość i miłosierdzie razem. Widział to przebudzenie jako dar Boga po próbach. A wiecie, kto miał to poprowadzić? Matka Boża. Nazywał ją moją mateńką i widział ją jako niewiastę z Apokalipsy, rozdział 12. Dla nas, Polaków, to Matka Boża Częstochowska, nasza czarna Madonna, która nas tyle razy chroniła. Ojciec Pio mówił, módlcie się na różańcu, bo to broń zwycięstwa. Odmawiał dziesiątki różańców dziennie, ofiarując je za nas. Więc ta przepowiednia napełnia nas nadzieją, będą burze, ale potem przyjdzie wiosna, jak obiecuje Jezus w Mateusza, rozdział 28, werset 20, jestem z wami przez wszystkie dni. Na koniec trzecia przepowiednia, kara i odnowa. Tu ojciec Pio mówił poważnie. Widział świat zbierający owoce grzechu, trzęsienia ziemi, burze, znaki na niebie, jak w Mateusza, rozdział 24. Ale nie kończył na karze. Mówił, że potem nastanie nowy czas pokoju i sprawiedliwości, jak nowe niebo i nowa ziemia z Apokalipsy, rozdział 21, werset 1. Dla nas, Polaków, którzy tyle razy odbudowywali naród, to ma sens, ogień oczyszcza, ale i odnawia. Wzywał do nawrócenia, nie czekajcie na znaki, by biec do Boga. W Polsce, gdzie miłosierdzie Boże Świętej Faustyny uczy nas ufności, to rozumiemy. Ojciec Pio mówił, jeśli dziś jesteś z Bogiem, jutro cię nie przestraszy. Żył tym, ofiarując swe cierpienia za duszę. Ta przepowiednia to zaproszenie, żyjmy gotowi na odnowę, którą Bóg obiecuje. Te trzy przepowiednie, 3 dni ciemności, wielkie przebudzenie duchowe i kara i odnowa, to dar Ojca Pio dla nas. Wskazuje nam różaniec, mszę, Maryję. Czy weźmiemy różaniec do rąk i oddamy serce Bogu? Zakończmy jego modlitwą, zostań ze mną, Panie, bo jestem słaby i potrzebuję Twej siły. Niech święty Ojciec Pio, święty Jan Paweł II i święta Faustyna wstawiają się za nami, Polakami, i niech Bóg nas błogosławi. Niech Bóg nas błogosławi. Amen.